Cześć! Jeśli kiedykolwiek miałeś do czynienia z planowaniem jakiegoś procesu, to zapewne wiesz, że plan jest aktualny tylko w momencie planowania. W rzeczywistości zdarzają się wrzutki, wydłużają się czasy i po prostu nie działa to tak, jak chcielibyśmy. Ale teraz przenieś się na chwilę do takiej idealnej sytuacji. Wyobraź sobie taką idealną sytuację, w której po prostu plan realizowany jest w 100%. Dokładnie według Twoich założeń. Sielanka, prawda? No tak życie nie wygląda. Czasy się wydłużają, ludzie wracają później z przerwy, są awarie i szereg innych zaburzeń, które powodują, że plan nie jest dowożony tak, jak powinien do końca. Tyle, że to dla Ciebie jest dobra wiadomość, bo jeśli jesteś menedżerem i kierujesz jakimś procesem, to na pewno lubisz, kiedy coś można poprawić, widzisz potencjał, a w planowaniu potencjał jest po prostu ogromny. Ja się nazywam Tomasz Król i od 20 lat pomagam przedsiębiorcom spowodować, żeby ich organizacje były bardziej efektywne. No i najczęściej spotykam się właśnie z planowaniem. Mam do czynienia z planowaniem, ponieważ jest to serce każdej firmy. To jest ten trzon, który powoduje, że organizacja jest skuteczna albo nieskuteczna. Opowiem Ci dzisiaj o takich trzech najważniejszych, moim zdaniem powtarzających się problemach w każdej organizacji. Po pierwsze są to wrzutki. Wrzutki, czyli coś niespodziewanego, masz plan zamknięty, zamrożony, ale coś tam jeszcze klient chciał, czy ktoś inny sobie zażyczył i po prostu musisz to zrobić. Więc te wrzutki. Po drugie, założenia. Przyjmujesz założenia, które zawsze działały, które gdzieś tam ktoś kiedyś zapisał, no i opierasz się na tych założeniach, tworząc plan produkcyjny. Po trzecie, wnioski. Zaplanowałeś coś, to się nie udało, ty nie wyciągasz wniosków, tylko dalej w systemie masz te same dane i dalej planujesz według tamtych zasad. To są te trzy najczęściej popełniane błędy właśnie. No i teraz może myślisz sobie, że bardzo trudno jest zmierzyć wszystkie czasy. To prawda. Wielu czynności nie można tak prosto zmierzyć. Wiele czynności zdarza się tylko raz i nie ma sensu ich mierzyć, bo następnym razem nigdy już nie wystąpią tak samo. Natomiast moja zasada jest taka, jeśli czymś zarządzasz, musisz to mierzyć. Więc spróbuj podejść do tego tak kaizenowo, czyli podziel sobie to na mniejsze odcinki, na mniejsze sytuacje i zmierz krok po kroku, spróbuj jakby to przybliżenie ograniczyć, czyli stworzyć taką sytuację, kiedy masz wiele elementów jednego procesu pomierzonych, przygotowanych, opisanych, ustandaryzowanych i wtedy łatwiej Ci będzie tym zarządzać, a przede wszystkim reagować na odchylenia.
Może myślisz sobie, że Twój proces jest nieprzewidywalny. Jeśli tak jest, to oczywiście jest duży potencjał do poprawy tego procesu, no ale załóżmy, że rzeczywiście jest on trudny do przewidzenia, jest trudno nim kierować. Znów podejdź do tego kaizenowo. Postaraj się opisać elementy procesu, ustandaryzować, wyodrębnić mniejsze tak zwane elementy pracy, opisać to w sposób taki, żeby one były powtarzalne, zautomatyzowane. Nasz mózg lubi automatyzację, organizacje lubią automatyzować swoje procesy, bo wtedy bardzo łatwo można je zmierzyć, policzyć i oszacować w kosztach. Więc spróbuj sobie te procesy pomierzyć tak, żeby łatwiej było je potem poukładać, pogrupować i nimi zarządzać. No i trzecia sprawa, może wydaje Ci się, że Twój proces jest taki, że nie trzyma się planu, że trudno jest nim zarządzać. Okej, wiem, zdarzają się takie procesy, praktycznie 80 parę procent firm, które odwiedzam, nie mają jasnych wskaźników, którymi się posługują. Więc wdróż wskaźniki, wprowadź wskaźniki, za pomocą których będziesz mógł mierzyć elementy procesu i będziesz wiedział, co warto, czego nie warto, co, jak planować. Jeśli będziesz dobrze planować, no to ta realizacja będzie łatwiejsza. Jeśli będziesz dobrze realizować i wyciągać wnioski, no to planowanie będzie się uczyć, będzie coraz lepsze. I tu na pewno przychodzi Ci do głowy jakieś oprogramowanie. Jestem pewien, że korzystasz albo przynajmniej zetknąłeś się z oprogramowaniem do sterowania produkcją. Takim przykładem oprogramowania jest na przykład Vendo ERP. I właśnie z Vendo ERP będziemy przekonywać Cię do tego, jak można poprawić produkcję. Samo oprogramowanie nic Ci nie zrobi. Ono pomoże, to jest świetne narzędzie, tak jak łopata, ale jeśli nie chwycisz tej łopaty, to nie wykopiesz ani centymetra ziemi. Więc oprogramowanie oczywiście jest pomocne, ale my wraz z Vendo ERP, wraz z Bartkiem Luksem będziemy pokazywać Tobie, jak opracować koncepcję, żeby później opisać ją dobrym oprogramowaniem. Szczegóły tego wydarzenia, tego szkolenia znajdziesz niżej, tutaj pod filmem, sprawdź w komentarzach i bądź tam po prostu. Bierz i korzystaj. Do zobaczenia.